W tym materiale wytłumaczę Tobie absolutne podstawy termodynamiki w intuicyjny sposób. Nie będę zarzucał Ciebie formułkami i definicjami, które zwykle zalewają Cię w szkole. Termodynamika bada, w jaki sposób energia jest przekształcana z jednej formy w drugą, z pracy w ciepło i na odwrót. I jak wpływa to na zmiany stanów różnych substancji, na przykład dlaczego lód na patyku topi się, albo jak to możliwe, że w lodówce jest zimno, kiedy na zewnątrz jest trzydzieści stopni. Zaczniemy od prostego pytania. Dlaczego gorąca herbata parzy, a lód jest zimny? Odpowiedzią jest ciepło. Ciepło to energia, która przepływa z jednego ciała do drugiego, wtedy gdy mają różne temperatury. Ciepło zawsze przepływa do ciała chłodniejszego. Wkładasz łyżkę do gorącej herbaty. Łyżka nagrzewa się. Dlaczego? Bo ciepło przepływa z herbaty do łyżki. Dzięki temu, że rozgrzane atomy z herbaty drgają mocniej i popychają atomy znajdujące się w łyżce. Jest to pierwsza forma przekazywania ciepła zwana przewodnictwem cieplnym. Żeby zagotować wodę na herbatę, korzystamy z innego sposobu przekazywania ciepła, zwanego konwekcją. Polega ona na wykorzystaniu ruchu materii. Gdy woda się nagrzewa, atomy zaczynają drgać mocniej i zwiększać swoją objętość. Cząsteczki zaczynają unosić się do góry, a ich miejsce zajmuje woda chłodniejsza, która powtarza ten sam cykl. Ostatnim sposobem przekazywania ciepła jest promieniowanie, które wykorzystuje fale elektromagnetyczne bez udziału materii. Fale te przekazują energię, która może być zamieniona na ciepło w momencie styku z innym ciałem. Wszystkie te sposoby przekazywania energii sprawiają, że ciała zmieniają swoje stany skupienia. Substancje krystaliczne mają ściśle określone temperatury przemian fazowych. Są nimi między innymi lód lub metale. Inaczej ma się sprawa w przypadku substancji bezpostaciowych, które pod wpływem temperatury zaczynają mięknąć i zachowywać się jak plastelina. Jest to szczególnie użyteczna cecha tworzyw sztucznych, które w ten sposób umożliwiają druk trzy D. Najłatwiej jest jednak przedstawić zmiany stanów skupienia na substancjach krystalicznych. Każda z nich ma inne wartości temperatury topnienia i parowania. Weźmy dla przykładu wodę. Aby podgrzać kilogram lodu o jeden kelwin, czyli równowartość jednego stopnia Celsjusza, należy dostarczyć do niej dwa tysiące sto dżuli ciepła. Wartość ta nosi nazwę ciepła właściwego. Ciepło dostarczone do lodu będziemy mogli zatem obliczyć, mnożąc ilość kilogramów ciepła właściwego wody i zmianę jej temperatury. Kiedy lód osiągnie temperaturę zera stopni Celsjusza, czyli dwieście siedemdziesiąt trzy kelwinów, pomimo dostarczonego ciepła jego temperatura nie urośnie, dopóki w całości nie stopnieje. Do opisania dostarczonego ciepła posługujemy się tym samym wzorem, lecz bez zmiany temperatury. Do stopienia kilograma wody potrzeba już aż trzysta trzydzieści cztery tysiące dżuli ciepła. Jest to wartość ciepła topnienia. Po całkowitym stopieniu temperatura ponownie zacznie wzrastać o jeden stopień Celsjusza, co każde dostarczone cztery tysiące dwieście dżuli ciepła, aż do osiągnięcia stu stopni Celsjusza, czyli trzystu siedemdziesięciu trzech kelwinów. Lecz aby wyparować kilogram wody, potrzeba już aż dwa dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy dżuli, czyli ponad sześć razy więcej niż w przypadku topnienia. Po wyparowaniu całej wody, para wodna może dalej zwiększać swoją temperaturę, a ciepło właściwe pary wodnej to około dwa tysiące czterdzieści cztery dżuli na kilogram razy Kelvin. Procesy odwrotne do topnienia i parowania to krzepnięcie i skraplanie, które polegają na odbieraniu ciepła z materii, czyli spowalnianiu ruchów cząsteczek. Istnieje też wyjątkowa przemiana fazowa zwana sublimacją, która pozwala przejść z ciała stałego w gaz z pominięciem fazy ciekłej. Takie niesamowite właściwości można zaobserwować na przykładzie suchego lodu, emitującego efektowny dym. Proces odwrotny to po prostu resublimacja. Przez to, że ciepło właściwe wody jest o wiele większe niż ciepło właściwe piasku, nagrzewa się ona znacznie wolniej. To dlatego, będąc na plaży, odczuwamy, że piasek jest o wiele gorętszy niż woda. Powiedzmy, że mamy dwieście gram lodu o temperaturze minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Ile energii musimy dostarczyć, aby zamienić ten lód w dwieście gram pary wodnej o temperaturze stu dwudziestu stopni Celsjusza? Dobrze, więc aby zrobić to zadanie, potrzebne nam będą ciepło właściwe i ciepło topnienia i parowania dla poszczególnych faz przemiany naszej substancji. Mamy dwieście gram lodu. dwieście gram lodu musimy zamienić sobie na dwieście gram pary wodnej. Masa naszej substancji się nie zmieni, więc musimy sobie obliczyć ciepło dostarczone dla poszczególnych przemian fazowych tej substancji. dwieście gram lodu zamieniamy sobie na wodę, których też jest dwieście gram, a następnie na parę wodną. To zadanie jest banalnie proste. Mamy dwieście gram lodu o temperaturze minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Zmiana w kelwinach to jest to samo co zmiana w stopniach Celsjusza. Żeby stopić ten lód, to musimy mieć temperaturę zera stopni Celsjusza. Następnie topimy ten lód, dodając ciepło. Mamy wodę, którą musimy sobie podgrzać od zera stopni Celsjusza do stu stopni Celsjusza, czyli zmiana temperatury. I wtedy mamy parowanie. Parowanie to jest kolejna przemiana fazowa, do której musimy dostarczyć ciepło. sto stopni Celsjusza. Jak wyparujemy tą wodę, no to wtedy mamy parę wodną i para wodna musi być ogrzana od stu stopni Celsjusza do stu dwudziestu stopni Celsjusza, czyli zmiana temperatury o dwadzieścia kelwinów. Tutaj zmiana temperatury też będzie o dwadzieścia kelwinów. W sumie będziemy mieć jeden, dwa, trzy, cztery i pięć takich faz dostarczania ciepła. Dla pierwszej fazy, czyli dla fazy ogrzewania naszego lodu, to będzie ciepło pierwsze. Masa substancji będzie cały czas taka sama. Następnie mnożymy to razy ciepło właściwe lodu razy zmiana temperatury o dwadzieścia kelwinów. Czyli musimy sobie najpierw podgrzać ten lód do zera stopni Celsjusza. Następnie druga przemiana fazowa to będzie Q dwa, gdzie będziemy topić lód, czyli masa lodu dwieście gram razy ciepło topnienia. Ciepło topnienia oznaczmy sobie literką L jako ciepło topnienia lodu i tutaj nie będzie zmiany temperatury, bo temperatura jest stała. Następnie musimy Podgrzeć sobie tą wodę stopioną do stu stopni Celsjusza, czyli o sto kelwinów. Będzie właśnie masa razy ciepło właściwe wody. Tutaj mamy wartość cztery tysiące sto osiemdziesiąt, będziemy się posługiwać wartością bardziej przybliżoną. Razy zmiana temperatury o sto kelwinów, czyli o sto stopni Celsjusza, to jest to samo. Faza czwarta to będzie właśnie parowanie wody, czyli nie będzie zmiany temperatury. Ciepło parowania oznaczymy sobie literką P. Temperatura nie będzie się zmieniać. No i ostatnia faza, czyli ciepło piąte, będzie to podgrzewanie tej pary wodnej o dwadzieścia kelwinów. Masa razy ciepło właściwe pary wodnej razy zmiana temperatury. Tu oznaczymy sobie zmianę temperatury dwadzieścia, tu zmiana temperatury sto, tutaj zmiana temperatury dwadzieścia. Aby obliczyć całkowite ciepło dostarczone od lodu do pary wodnej, musimy sobie dodać te wszystkie ciepła. Pierwsze ciepło to będzie dwieście gram lodu, czyli dwie dziesiąte kilograma, razy ciepło właściwe lodu, raz zmiana temperatury w kelwinach, czyli dwadzieścia kelwinów, czyli dwadzieścia stopni Celsjusza, to jest to samo. No i tak samo robimy dla wszystkich tutaj tych jednostek. Tutaj mamy oznaczone zmiany temperatury dla podgrzewania substancji, dla substancji, w których są przemiany fazowe, nie ma zmian temperatury, więc nie ma tych tutaj czynników. Po obliczeniu to są poszczególne wartości ciepła, czyli ciepło, które musimy dostarczyć do lodu, będzie wynosić dokładnie sześćset osiemnaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć dżuli. Proste, proste. Niektóre ciała i substancje zwiększają swoją objętość wraz z zwiększaniem ich energii wewnętrznej, czyli po prostu temperatury. Taką zależność możemy opisać jako rozmiar końcowy to rozmiar plus rozmiar razy zmiana temperatury razy współczynnik zmiany rozmiaru substancji. Zatem spróbujmy oszacować, o ile wydłuży się dziesięciometrowy stalowy pręt o współczynniku zmiany rozmiaru dwanaście razy dziesięć do potęgi minus szóstej po ogrzaniu go o sto kelwinów. Mamy wszystko, czego potrzebujemy do rozwiązania tego zadania. Mamy dziesięciometrowy stalowy pręt, nasze dane i kalkulator. Tak jak już wspomnieliśmy wcześniej, ogrzewamy metalowy pręt o sto kelwinów i on zwiększy swoją długość o jakąś tam wartość x. Musimy tą wartość poznać. Więc jak to zrobić? Rozmiar końcowy to będzie L początkowe plus rozmiar razy delta T razy beta. Podstawiamy sobie nasze dane. I po podstawieniu danych rozmiar końcowy tego pręta to będzie dziesięć plus dziesięć razy sto razy dwanaście razy dziesięć do minus szóstej. Zgodnie z kolejnością wykonywania działań najpierw wykonujemy to mnożenie, a później dodajemy do tego dziesięć. Będziemy mieć tu dwanaście tysięcy razy dziesięć do minus szóstej. To oznacza, że przesuwamy przecinek w lewo o sześć miejsc. Więc tu przesuwamy sobie o trzy i jeszcze o trzy, więc zero będzie z przodu, więc możemy to zapisać jako zero przecinek zero dwanaście Oczywiście metrów, bo to jest jednostka S I. Rozmiar końcowy naszego pręta to będzie dziesięć metrów i dwanaście setnych metra, a dwanaście setnych metra to jest jeden przecinek dwa centymetra. To będzie wydłużenie, bo od dziesięciu metrów odejmujemy sobie dziesięć metrów i dwanaście setnych. Jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej o termodynamice, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu z tej serii, w którym wytłumaczę między innymi trzy zasady termodynamiki, jak obliczyć energię kinetyczną cząsteczki oraz energię całkowitą układu. Będzie to istne wprowadzenie do termodynamiki na wyższym poziomie, także jeśli zainteresował Ciebie ten temat, zapraszam do subskrybowania i do usłyszenia w następnych filmach. Cześć!